Znam takiego jednego i nawet serwer w Lineage'u miał własny. Yy, Też znam takiego jednego, co miał serwer w Lineage'u własnym, ale tutaj właśnie, słuchaj, pokutuje jakby takie przekonanie, że ogólnie pojęty informatyk, tak, czyli ktoś, kto powiedzmy pracuje w jakiejś branży związanej z komputerami, potrafi wszystko jakby mm, z tej branży, tak? Generalnie, no nie zawsze tak jest. O ile jeszcze mm, na przykład ktoś, kto właśnie ma serwer na przykład Lineage'a, czy później Minecrafta i programował, y, pisał jakieś tam pluginy i tak dalej i obydwa te serwery były w Javie i był na dobrą sprawę programistą, tak? Administratorem serwera jak najbardziej, ale bardziej programistą, bo na tym mniej więcej prowadzenie serwera polegało, tak? Y, No powiedzmy, będzie w stanie prawdopodobnie zainstalować komuś Windowsa, tak? Bo ktoś przyjdzie i powie, słuchaj, bo mi w e, komputer wolno chodzi, weź mi to przeinstaluj, nie? To generalnie prawdopodobnie taka osoba, która programuje, będzie potrafiła to zrobić, ogarnie to, ale serwis sprzętu komputerowego, hardware, to już jest całkowicie coś innego, słuchaj. Tym bardziej, że bardzo często serwisy mają różnego rodzaju urządzenia, których normalny, przeciętny zjadacz chleba nie ma, tak? Że oni y, do komputera podłączają tam, wiesz, trzy kabelki, pięć kabelków, dziesięć kabelków i tam pip, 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 pip i im się tam pokazuje, co nie działa, gdzie nie działa, dlaczego nie działa i tak dalej, co dalej trzeba zrobić. Y, Potrafią na przykład coś przelutować, tak, czego normalnie programista no nie zrobi. Oczywiście, no ja na przykład jestem programistą, <laughs> umiem też lutować i podejrzewam, że gdyby tam chodziło o wymianę czegoś prostego, no to też bym to y, zrobił, ale właśnie no to, to nie jest takie proste właśnie, że, że mm, jeżeli ktoś się zna na komputerach w jednej jakby takiej niszy, w takim wycinku, to będzie potrafił z innych coś tam robić, nie? Sprzęt jednak, y, rzeczy hardware'owe to jest y, całkowicie coś innego, trzeba w tym siedzieć, jakby trzeba być na bieżąco. Y, Są na przykład modele komputerów takie konkretne, w których konkretne rzeczy się psują, y, więc na przykład ktoś, kto pracuje w serwisie, będzie wiedział, nie? Na przykład, że w tym to najczęściej, tak, mechanik samochodowy, tak? Ja mam Land Rovera, tak? W Land Roverach na przykład, co się dowiedziałem dopiero po zakupie Land Rovera, tego pierwszego, że zazwyczaj przekładnia kątowa mm, w tych benzyna tam powiedzmy dziewięć osiem, dziewięć dziewięć, przekładnia kątowa, e, uszczelka pod głowicą, to w prawie każdym, nie? Więc tak to generalnie jest, więc nie jest tak, że każdy człowiek zajmujący się jakimiś takimi okołokomputerowymi sprawami będzie potrafił robić wszystko przy tym.